W tym poradniku pokażę Ci, jak krok po kroku stworzyć profesjonalny formularz kontaktowy przy pomocy Elementora Pro. Zapraszam Cię do filmu już teraz. Zanim przejdziemy dalej, powiem Ci w dużym skrócie, czym jest Elementor. Elementor to wtyczka do WordPressa, którą instalujesz sobie do Twojej strony i będziesz mógł dodawać różne elementy, różne bloki na Twoją stronę. Jednym z nich jest formularz kontaktowy, ale ten blok jest dostępny tylko w płatnej wersji, więc jeśli jeszcze nie masz Elementora Pro, wejdź teraz w link w opisie tego filmu, kliknij sobie Choose Your Plan i wybierz jeden z planów. Możesz wybrać wersję na jedną stronę, wtedy taki koszt wynosi $49 rocznie. Jest to naprawdę niewiele w stosunku do tego, co daje to narzędzie. Przejdźmy teraz do formularza, pokażę Ci, jak go stworzyć. Na początek zaloguj się do Twojego WordPressa, no i upewnij się, że masz zainstalowanego Elementora i Elementora Pro, którego właśnie kupiłeś. Dopiero w takim układzie będziesz mógł korzystać z tego narzędzia. Następnie przejdź do stron i tutaj znajdziemy sobie stronę kontaktu. Ja już mam ją utworzoną. Jeśli jej nie masz, kliknij dodaj nową i stwórz sobie stronę, na której chcesz umieścić formularz kontaktowy. Następnie kliknij edytuj w Elementorze. Jeśli tego nie masz, to musisz sobie wejść w stronę, na przykład Members, i tutaj kliknąć edytuj w Elementorze. Ja sobie wrócę i klikam edytuj w Elementorze. Pojawi mi się taki panel i tutaj po lewej stronie mam różne bloki, które mogę wykorzystywać. Te bloki są w wersji bezpłatnej, jest ich naprawdę wiele, więc nawet jeśli nie chcesz kupić tej wersji Pro, masz tutaj dużo możliwości. Poniżej mamy bloki, które są dostępne w płatnej wersji i mamy tutaj formularz lub form, jeśli korzystasz z angielskiej wersji językowej. No i mamy taki układ strony, gdzie byśmy mogli taki formularz dodać, na przykład po lewej stronie. Dodajmy sobie taki układ, wybieram strukturę dwukolumnową. Teraz przyciągam sobie ten formularz i umieszczam go w tym miejscu, w miejscu tego plusika. Mam taki formularz. No, mam od razu już pewne pola dodane. I jak działa obsługa tego formularza? Gdy kliknę sobie na ten pisaczek, po lewej stronie mam wszystkie opcje, które dotyczą tego narzędzia. Mamy treść, mamy styl i mamy zaawansowane. I omówię każdy z tych pól. Na początku mamy treść. Mamy nazwę formularza, czyli na przykład formularz kontaktowy. To jest do naszej wiadomości i mamy kilka pól. Nazwa, e-mail, wiadomość. Każdy z tych pól możemy sobie edytować i możemy też dodawać nowy element. Tych elementów jest bardzo wiele, wystarczy, że wejdziesz sobie tutaj, no i mamy dostępne informacje, telefon, wybierz, akceptacja, czas, hasła, ukryty, recaptcha. Jest tego sporo, możesz wybrać jedno z nich. Ja pokażę Ci, jak wykorzystać te najważniejsze elementy. Na początek mamy tekst, czyli zwyczajny obszar tekstowy. Wpiszę sobie tutaj imię i poniżej mogę wpisać tekst zastępczy. Wpisz swoje imię.
Tutaj mogę zaznaczyć, czy to pole ma być wymagane, czy opcjonalne. Jeśli zaznaczę w ten sposób, to klient będzie mógł podać e-maila, wiadomość i wysłać taką wiadomość, a imię może zostawić puste. Ja chcę, żeby to było wymagane, więc zaznaczam sobie checkboxa tak. Klikam sobie w to miejsce i zakładka zostaje zwinięta. Mogę przejść do e-maila. I tutaj mamy to samo. Mamy rodzaj, mamy e-maila, mamy etykietę, mamy tekst zastępczy, czyli tekst, który pojawia się tutaj. Piszę sobie tutaj coś innego. Wpisz adres e-mail. To również jest wymagane. No i mamy wiadomość, czyli pole, w której klient wpisze swoją wiadomość. Możemy też zmienić ten tekst, zacznij pisać. No i również zaznaczam wymagane, bo to jest bardzo ważne. Kolejny element, który musi pojawić się w każdym formularzu kontaktowym, to checkbox z akceptacją polityki prywatności. No i tutaj musisz dowiedzieć się od swojego radcy prawnego, jaka treść ma się tutaj znaleźć. Kliknij sobie dodaj nowy element, wybierz akceptacja, czyli pole takie. No i tutaj wpisz tekst zgody. Zapoznałem się z polityką prywatności. Zaznacz sobie, że to ma być wymagane. Jeśli wpiszemy sobie tutaj taką treść, no to musimy podlinkować ten tekst, czyli po kliknięciu klient musi zostać przekierowany do polityki prywatności. Jak to zrobić? Wpisujemy sobie coś takiego. A href równa się cudzysłów, adres naszej strony, zamykamy cudzysłów, zamykamy ten ciąg, od razu tekst się zmienił kolor i wpisujemy coś takiego. I teraz po kliknięciu klient zostanie przekierowany do polityki prywatności, ale zostanie zmieniona strona. Możemy jeszcze dodać coś takiego. Po A wpiszemy sobie target równa się cudzysłów blank. I sprawdźmy sobie, czy to działa. Klikam sobie politykę prywatności i sprawdzam, czy działa. Wszystko działa, strona została otwarta w nowej zakładce. Ten kod znajdziesz w opisie tego filmu, będziesz mógł go sobie wkleić. Wracam do mojego edytora, tak naprawdę formularz jest gotowy, ale możemy dodać tutaj jeszcze inne elementy. Dodajmy teraz sobie coś ciekawszego. Mamy na przykład możliwość wyboru pola wyboru i wpisuję na przykład opcja 1, opcja 2, opcja 3. I teraz klient będzie mógł sobie zaznaczyć jedną z opcji. Możemy wybrać, czy to ma być w linii, czy właśnie pod sobą. Jest to bardzo fajna opcja, która pomaga nam dodatkowo rozbudować nasz formularz kontaktowy. Możemy wybrać, żeby klient musiał podać tutaj datę, czas, na przykład 12, czas jakiegoś spotkania. Może klient przesłać nam plik, możesz wkleić tutaj jakiś kod HTML, możesz ukryć pewne pola, możesz dodać kod reCAPTCHA i możesz dodać kroki. To jest też bardzo fajny element, bo jeśli dodasz sobie tutaj element kroku, czyli step, no to możesz dodać na przykład krok pierwszy, krok pierwszy.
O, to jest akurat drugi. Możemy powielić sobie ten element, czyli klikając na tą ikonkę, nasze kroki zostaną skopiowane i na przykład napiszemy sobie krok trzeci, krok drugi. I teraz pod tymi elementami możemy dodawać inne informacje. Czyli gdy ktoś wypisze sobie ten formularz, to nie ma informacji wyślij, tylko przekieruje go do następnego kroku. I jeśli chcielibyśmy w tym kroku dodać nowy element, to wystarczy, że kliknę dodaj element i w tym drugim kroku będzie element tekstowy. Możemy sobie budować takie rozbudowane formularze, które naprawdę mają dużo opcji. Tego Ci nie będę pokazywał, no bo to jest już bardziej zaawansowane i też takie formularze będą na pewno rzadziej wypełniane, ale z drugiej strony oszczędzą Ci trochę czasu. Jeśli na przykład borykasz się z problemem zbyt dużej ilości wiadomości, no to wtedy warto, żeby te wiadomości były konkretne, żeby dawały Ci pełną informację o kliencie. No i wtedy warto sobie zrobić takie kilkukrokowy formularz, na przykład zapisu czy formularz kontaktowy. Ja sobie to usunę. No i możemy sobie wybrać, czy te pola mają być bardzo duże, małe, średnie. No więc ja sobie zostawiam na małe, to mi wystarczy. I usuwam jeszcze ten element kroku, bo tego nie chcę mieć tutaj w tym formularzu, więc wyrzucam sobie ten krok z formularza. No i mam cztery pola, wszystko się zgadza, mam przycisk wyślij. No ale mamy tutaj niebieskie elementy, a przycisk jest żółty. No nie pasuje to do mojego układu strony, więc zaraz zajmiemy się wyglądem. Teraz możemy przejść do przycisku. W tym przycisku mamy kilka opcji. Możemy wybrać, czy ma być duży, średni, mały. Możemy wybrać szerokość kolumny. Na przykład może być taki malutki, może być na 100%. Możemy wybrać, czy ma być do lewej, do prawej, do środka. Ja na razie dam sobie na całą szerokość. Możemy wybrać, jak ma wyglądać ten przycisk następny, poprzedni. Możemy wybrać, co się ma tutaj pojawić w tym przycisku, czyli wyślij wiadomość. Wyślij wiadomość. Możemy dodać tutaj sobie jeszcze jakąś ikonkę, na przykład arrow wpiszę sobie i dodam ikonkę wysyłania wiadomości, żeby klient wiedział, że ma tutaj kliknąć. Możemy wybrać, czy ta ikonka ma być przed, czy za i możemy wybrać odstęp od tekstu. To są wszystkie ustawienia przycisku. Mamy akcję po zatwierdzeniu. To jest bardzo ważna opcja, ponieważ tutaj domyślnie mamy dwie opcje. Collect Submissions, czyli system zbiera wszystkie treści, które są wpisane w tym formularzu i mamy je dostępne w naszym panelu administracyjnym. Drugi element to e-mail, czyli dostaniesz wiadomość, że ktoś wysłał właśnie na Twój formularz kontaktowy jakąś wiadomość.
No i mamy możliwość dodania plusa i jest tutaj dużo możliwości. Na przykład możemy zrobić przekierowanie. Możemy sprawić, żeby wypełnienie tego formularza zapisało klienta do naszego newslettera, do MailerLite. Więc może to być nie tylko formularz kontaktowy, ale to może być też formularz zapisu na newsletter. Gdy dodamy jeszcze jeden plusik, możemy zrobić dodatkowo przekierowanie. Na przykład możemy stworzyć dodatkową stronę podziękowania i tam umieścić jakieś informacje dla klienta. Więc jak sam widzisz, jest tutaj dużo możliwości. Możemy otworzyć też pop-up. I jak dodaję te elementy, to pod spodem dodają mi się dodatkowe opcje, które mogę wybrać. Ja to sobie troszkę uproszczę, wejdę sobie z powrotem na akcję po zatwierdzeniu, wyłączam pop-up, wyłączam MailerLite, wyłączam przekierowanie i wyłączam, no to wystarczy. Mam Collect Submission, to jest ustawienie ogólne, to nie musimy nic dodawać. Możemy wybrać, na jaki e-mail ma przyjść wiadomość i możemy wybrać, jakie pola będą tutaj wylistowane. Jeśli zostawisz to domyślnie, to wszystkie pola z tego formularza zostaną przekazane na Twojego maila. Następnie mamy MailerLite i tutaj jeśli masz połączonego MailerLite'a z Elementorem, no to możesz wybrać sobie tutaj listę, do której mają być zapisani odbiorcy. I żeby wykorzystać ten formularz do zapisu klientów do newslettera, musisz sobie wejść na Elementora, to działa tylko w wersji Pro, na ustawienia i tutaj masz integrację. Możesz tutaj dodać kod reCAPTCHA, reCAPTCHA 3, możesz też połączyć się z MailerLite. Wystarczy, że wpiszesz tutaj klucz API i klikniesz potwierdź klucz API. Jeśli nie wiesz, gdzie go znaleźć, to zapraszam Cię do innych moich poradników z cyklu jak obsługiwać MailerLite. Tam znajdziesz odpowiedź na to pytanie. Znajduje się to po prostu w ustawieniach MailerLite'a. No i możemy sobie wykorzystać nasz formularz właśnie do tego celu. Przejdźmy dalej. Ja tego MailerLite'a nie chcę robić, więc sobie go wyłączę. I mamy Step Settings, możemy sobie wybrać, jak mają wyglądać te kroki, które mieliśmy tutaj u góry i ustawienia dodatkowe, dodać jakiś ID formularza i na końcu mamy własne komunikaty, zaznaczam tak i to jest ważne, żeby sobie to przetłumaczyć, bo jeśli klient kliknie wyślij wiadomość, no to dostanie taką wiadomość. Wysłanie formularza zakończone sukcesem. Mamy też informację o błędzie po angielsku, nie wszystko jest przetłumaczone, to pole jest wymagane, coś poszło nie tak. No i mamy na przykład informację, że coś poszło nie tak. Spróbuj ponownie, ponownie lub napisz na adres kontakt@netgonet.pl. I to jest informacja, że jeśli ktoś będzie miał błąd, no to ma alternatywę. Może napisać na Twój adres e-mailowy, nie musi korzystać z formularza kontaktowego. Na przykład możemy tutaj zmienić komunikat na... I teraz po wysłaniu wiadomości klient otrzyma komunikat o powodzeniu.
Teraz przejdźmy do zakładki styl. Tutaj mamy znowu kilka elementów i możemy pobawić się różnymi suwakami, zmienić rozmiar tych elementów, odstępy, kolory. Mamy tutaj kolor tekstu, typografię tego tekstu. Możemy na przykład stwierdzić, żeby ten formularz był większy, mniejszy. W zależności od Twojego stylu strony musisz sobie to dostosować pod swoje potrzeby. To mamy tutaj właśnie kolor tego tekstu i klikając na ten pisaczek możemy edytować wszystkie ustawienia związane z typografią. Etykiety, czyli to, co znajduje się tutaj. Mamy pola. Tutaj znajduje się właśnie to, co mamy w środku. Możemy je powiększać, pomniejszać. Ja zostawiam to domyślne. Mamy szerokość obramowania, możemy zwiększyć tą szerokość. No, wygląda to troszkę strasznie. Myślę, że tak domyślnie jest w porządku. Kolejne ustawienie dotyczy przycisku. Klikam sobie tutaj i mam przycisk wysyłki wiadomości i mam przycisk Previous, Next. To są informacje, które się tutaj nie wyświetlają, więc wystarczy, że kliknę sobie na kolor i wybiorę inny kolor. Ten też mogę zmienić w zależności od tego, jakie mam potrzeby, jak wygląda moja strona. No i tutaj jest informacja, jaki kolor ma się pojawić po najechaniu. Ja zostawiam kolor domyślny. No, ten przycisk jest troszkę mało czytelny, więc myślę, że warto by go pogrubić i delikatnie powiększyć. Damy na przykład 22 piksele. Tutaj możemy zmienić, jak ma wyglądać ten przycisk, czy ma być duży, czy mniejszy. No i myślę, że to już wygląda coraz lepiej. To samo dotyczy się koloru powiadomień, koloru wiadomości błędu, no i kroków. To są elementy dodatkowe. Mogę sobie to zmniejszyć. No i teraz mój formularz będzie wyglądał w ten sposób. W zakładce zaawansowane mamy tutaj różne informacje. Możemy na przykład dodać sobie efekt ruchu. Możemy wyznaczyć, żeby po wejściu na stronę ten formularz się pojawiał albo przybliżał. No tutaj musisz sobie to dobrać pod swoją stronę. No i taki formularz jest gotowy. Mogę sobie dodać tutaj jeszcze jakiś cień, żeby to wyglądało ciekawiej. Na przykład wchodząc na obramowanie, cień. No i mam wtedy cień tego formularza, ale dodajmy sobie jeszcze tutaj odstępów troszkę, na przykład 30 pikseli z każdej strony. Mój formularz jest stworzony i teraz trzeba go umieścić w odpowiednim miejscu na stronie. No i jeśli dasz na przykład go na całą stronę, no to będzie wyglądał dziwnie. Ja sobie usunę tą kolumnę. No i jeśli dodasz jedną kolumnę, to będzie wyglądało to w ten sposób i można to naprawić. Klikam sobie tutaj na edytuj sekcję, no i dodam sobie układ i szerokość 500 pikseli. Teraz wchodzę na zaawansowane i dodam odstępy od góry i od dołu, żeby 50 pikseli znajdowało się i tu, i tu. Wtedy ten formularz będzie wyglądał dużo lepiej. Możemy go również przenieść nieco wyżej. Formularz kontaktowy jest gotowy, teraz trzeba go tylko umieścić w odpowiednim miejscu na stronie. Mogę sobie poprzesuwać te elementy i pobawić się wyglądem tej strony, żeby wyglądała odpowiednio.
Gdy jesteś zadowolony z wyglądu strony kontaktu, możesz kliknąć aktualizuj. Jeśli czujesz się niepewnie w Elementorze, chciałbyś dowiedzieć się więcej na ten temat, no to zapraszam Cię do mojego poradnika. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Pokazuję tam, jak od podstaw korzystać z tego narzędzia. Taki formularz trzeba jeszcze przetestować. Wpisuję sobie tutaj imię, Krzysztof i wpisuję sobie tutaj jakiś tekst. Klikam zapoznałem się z polityką prywatności i klikam wyślij wiadomość. Dziękujemy, wiadomość została wysłana. Teraz musisz sprawdzić, czy ta wiadomość dotarła na Twojego maila. Dodatkowo możesz też sprawdzić, czy weryfikacja pól działa prawidłowo, bo jeśli wpiszę sobie tylko te elementy, no to mam informację, to pole jest wymagane. I znowu to pole jest też wymagane. I dopiero teraz mogę wysłać wiadomość. Ale jedną z świetnych funkcji Elementora jest to, że możesz sprawdzić, jakie wiadomości dostałeś. I wejdź sobie teraz do swojego kokpitu, wejdź na Elementora i Submissions. I w tym miejscu masz informację o tym, jaką wiadomość dostałeś. Możesz sobie kliknąć View i wszystkie pola są tutaj wpisane, akceptacja checkboxa i mamy informację, że akcja zakończyła się sukcesem, więc wszystko działa. Dziękuję Ci za zobaczenie tego filmu. Jeśli podobał Ci się ten formularz i to narzędzie, zapraszam Cię do zakupu Elementora Pro i do playlisty, na której znajdziesz informacje na temat tego, jak korzystać z tego narzędzia. Pozdrawiam i do zobaczenia. Krzysztof Gonet.